Bardzo jestem ciekaw tego, jak brzmi reedycja Masters of Second-guessing zespołu Cinemon. Miałem okazję usłyszeć dzisiaj kilka piosenek, ale ponieważ prowadziłem spotkanie, nie miałem możliwości posłuchania ich w takim normalnym, odsłuchowym klimacie, czyli tak, żeby sobie usiąść naprzeciwko głośników i się rozkoszować tym dźwiękiem. Natomiast z tego, co słyszałem, to brzmi bardzo fajnie. Posłucham tej płyty u siebie w domu i na pewno będę mógł usłyszeć wszystkie te niuanse, które zawsze winyl i to winylowe ciepło gdzieś tam prezentuje w muzyce. Cieszę się, że zespół wydał nie tylko płytę, ale też i singla, który stoi obok, czyli The Worst Band in the World. Ten drugi kawałek, który jest na tym singlu, Joy of the Trial, to jest numer, na który też bardzo warto zwrócić uwagę i fajnie, że zespół Cinemon wraca gdzieś do takiej tradycji wydawania singli, stron B, które później nie trafiają na właściwy album, bo tak jak panowie mówili podczas naszej rozmowy, ta piosenka ze strony B singla, tego nowego singla, czyli The Worst Band in the World, prawdopodobnie na płytę nie trafi. Dlatego wydaje mi się, że warto kupić zarówno ten duży krążek, jak i ten mały. Ten mały po to, żeby mieć i utwór ten właściwy, jak i ten utwór bonusowy, czyli ten na stronie B. Natomiast płytę dużą, dlatego że po prostu jest fantastycznie wydana i świetnie brzmi. Z tego, co widziałem, są dwie wersje, wersja czarna i wersja kolorowa. Ta wersja kolorowa wygląda naprawdę oszałamiająco i cieszę się też, że ten kolor winyla jest tożsamy niejako z okładką albumu. No i dodatkowo jeszcze krążek z dwoma utworami w wersji live. To też jest taka fajna, sympatyczna ciekawostka dla kolekcjonerów. Także trzymam kciuki za grupę Cinemon. Mam nadzieję, że doczekamy się niebawem ich nowego krążka i że zespół ostatecznie podbije nie tylko Polskę, ale i cały świat.